dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące trzynastego roku prezydent miasta Piotr Grzymowicz podpisał z olsztyńską firmą Sprint S A umowę na budowę zintegrowanego systemu zarządzania ruchem, stanowiącą element wdrażanego projektu Modernizacja i rozwój zintegrowanego systemu transportu zbiorowego w Olsztynie.
Ten projekt jest realizowany już od praktycznie kilku lat, bo przecież przystąpiliśmy do koncepcji przygotowywania tak dużego projektu już w roku dwa tysiące siódmym.
Wszystko po to, żeby Olsztyn przyspieszył na dobre. Wyniki dotychczasowych pomiarów prędkości, z jaką poruszamy się po mieście, nie zadowalają bowiem nikogo.
Ja przypomnę, prędkość autobusów to jest czternaście kilometrów na godzinę, prędkość handlowa, natomiast prędkość mierzona dla pojazdów indywidualnych to jest poziom około dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę, a więc najniższa we wszystkich miastach wojewódzkich Polski Północno-Wschodniej.
Ważnym elementem pracy nad poprawą komunikacji miejskiej będzie zatem wdrażanie I T S, czyli inteligentnego systemu transportowego.
Czerwone będziemy włączać dla pojazdów osobowych, panie prezydencie, a dla tramwajów i autobusów zielone. I wtedy proporcje może się zamienią, że szybciej będą jednak środki komunikacji. Ale taki rzeczywiście jest zamysł.
W Olsztynie zarejestrowanych jest około stu dziesięciu tysięcy pojazdów, nic zatem dziwnego, że bez inteligentnego systemu transportowego zdominowały one komunikację miejską. Największe zadanie stoi jednak nie przed firmą wdrażającą projekt, a przed nami, uczestnikami ruchu miejskiego.
Żaden system sterowania szczególnie nie da się sterować kierowcami w samochodach osobowych. Jeżeli my kultury jako Polacy w jeździe nie, nie zmienimy, to można super inteligentne systemy zakładać, a i tak będziemy jeździć z szybkością pieszego.
Wartość podpisanego projektu wynosi około pięćdziesiąt cztery milionów złotych i jest dofinansowywana z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej.